Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać całkiem sporo kartek. Bo wiecie, ja to głównie kartkowa jestem i ostatnio się trochę tych karteczek tutaj porobiło. No jest to taki zestaw <laughs> chyba w zasadzie z całego tego, dzisiaj mamy 22 luty, no to z 2, 3 tygodni mniej więcej, tak nie? Bo nie pamiętam, kiedy ja nagrywałam ten poprzedni filmik. No dobra, ale zacznę tutaj może Wam od tego, co robiłam wczoraj. W zasadzie najświeższa praca. No i ktoś sobie wymyślił, że chciałby kartkę, tutaj Wam pokazuję tył <laughs> na razie, kartkę na 40 urodziny. Taką, wiecie, z pieniążkami, czasami, wiecie, 10 złotówki wiszą i tak dalej, takie na klamerkach, albo ja też robiłam kartki z 10 złotówkami takimi, wiecie, wydrukowanymi na 40, ale też pani jest fanką, znaczy fanką, ma dwa psy, więc jest taką psiarą. Żeby zrobić kartkę z jakimiś pieskami, ma dwa bulldoga chyba i mopsa, no niestety wiecie, to nie zawsze jest tak, że mamy to, co chcemy. A i że kartka miała być w takich najlepiej turkusowych kolorach, no więc no nie jakieś straszne wyzwanie, ale no coś tam pomyślałam, że wykombinuję, ale też powiem Wam szczerze, że jak już kończę taką pracę, to sobie myślę, kurde, robię takie kartki, które wiecie, w zasadzie można by powiedzieć no hurtowo, że jedna podobna jest do drugiej, nie? Ale jeżeli mamy takie właśnie wyzwania, no to bardzo ciekawie się robi te prace, nie? I one zupełnie taki efekt jest zaskakujący. No więc stwierdziłam, że mam stemple z Actiona. Takie psiaki. O, to jest ostatnia seria, ona jeszcze chyba nadal jest w sklepie. No i stwierdziłam, że ten tutaj to takie trochę bulldogowato-mopsowate. <laughs> Ja się nie znam. I tego tutaj sobie wybrałam, do tego jakieś kostki, łapki i już Wam pokazuję, co z tego wyszło. Turkusowego całkiem papieru nie miałam, miałam taki lekko, taki tam, ten, to sobie go tuszem dorobiłam, no i efekt wyszedł taki. Tak jak miało być. 40 zł jest, 40 jest, widzisz, to wcale nie tak dużo. To jest taki, wiecie, standardowy napis właśnie na tego typu kartkach. On się gdzieś tam wszędzie pojawia, czy w internecie, czy na jakichś tam plakatach. No nie jest to żaden mój wymysł. I zobaczcie, te psiaki, łapeczki, kosteczki. Tutaj jeszcze jakiś aparacik wsadziłam, bo musiałam coś tam, wiecie, żeby tło było. Tutaj sobie właśnie zrobiłam ten papier. To był papier taki z 13 Arts. Nie pamiętam. Jakieś takie różaną kolekcję mam i właśnie ten arkusz wzięłam i go trochę distressem, oxidem albo nawet chyba inkiem, nie pamiętam, takim turkusowym albo... Aha, turkusowym też używałam, ale tutaj, a tutaj był oxide patina, nie mogę słowa <laughs> znaleźć. Dobra, patina, wszyscy wiemy, o co chodzi, nie? Taki patynowy i te łapeczki tutaj sobie właśnie odstemplowałam, a psiaki pomalowałam Wiecie, kredkami akwarelowymi troszkę je tam rozmyłam. Nie jestem tu jakimś specjalistą w kolorowaniu, malowaniu. Poza tym papier, który użyłam, nie był odpowiedni do malowania kredkami akwarelowymi, no bo to był zwykły papier taki, wiecie, na którym ja robię kolor kopii. No ale jakoś tam coś wyszło. I myślę, że kartka wyszła całkiem nieźle. Wiecie co, ja rzadko używam takich stempli. Znaczy, mam te stemple wszystkie z Actiona, bo kupuję je za każdym razem, bo przecież fajne, super, ekstra i do tego jeszcze tanie. Ale rzadko jakoś je używam, tak tym bardziej w kartkach. Nawet jak sobie wystempluję i pokoloruję, to potem wytnę to i to sobie tak gdzieś tam leży, nie? Ale tak już z używaniem tego przy pracach, to już tak trochę gorzej u mnie. Ale myślę, że wyszło całkiem fajnie i w środku też tutaj te papiery są, które widzicie. On był taki właśnie ten papier jaśniutki. No on jest taki turkusowy, ale ja troszeczkę więcej dałam tego kolorku. No myślę, że jest nieźle. Jest w zasadzie wszystkie trzy elementy, które miały być, zostały po prostu połączone. Tutaj nawet są te kostki, widzicie? Tylko takie przecinałam na pół chyba i je upychałam. Tutaj musiałam dokleić takie, bo to jest najlepsze. Nakleiłam tutaj właśnie też taki element, który był w tych stemplach. Bo tak naprawdę przykleiłam takie listki jakieś z Mintaja. Wiecie, coś turkusowego, żeby jakieś tutaj to tło uzupełnić od dołu i w zasadzie nakleiłam te kryształki i się okazało, że te listki mam jakoś tak wycięte, bo ja coś wycinałam, coś od czegoś odcinałam i dopiero jak już to zrobiłam, to zauważyłam, że tam jest takie, wiecie, wyrąbane. No więc musiałam coś nakleić, nie? <laughs> Więc odstemplowałam jeszcze taki elemencik i myślę, że gra gitara. Dobra, tu mam kartkę, którą jeszcze zrobiłam tak naprawdę pod koniec stycznia i chyba jej nie pokazywałam. I to jest kartka zrobiona na wyzwanie Alter Art z ich papierów Flower Harmony. Dla Państwa młodych, wiecie, ślubna karteczka. Myślę, że wyszła całkiem nieźle. Alter Art ma takie specyficzne dosyć te kolekcje, ale 3-4 ma takie, które dla mnie są naprawdę spoko, takie wiecie, pastelowe, delikatne. I chyba Wam zaraz tutaj pokażę tą kolekcję, jak ona wygląda. Flower Harmony, powiem taka, nie? Wiecie, tu już trochę jest pocięte, ale całkiem fajna kolekcja. Więc te prace mi się podobają, jak one wychodzą. No właśnie taka delikatna, tutaj troszeczkę ona jest... Aha, jest tekturka z Craft Uli. Wymbosowana na biało. Gałązeczki, tutaj, gałązki, paprotki Craft and You. Kwiatki to też jest chyba z Craft and You Design wycięte. Z Anemona mi się wydaje. Wiecie co, ja to już jestem taka, że ja już nawet nie pamiętam.
No i w zasadzie wszystko tutaj te dodatki z Craft and You, te gałązki przecudne, które się pojawiły przed samym Bożym Narodzeniem, ale one po prostu to jest hicior, bo je można wszędzie po prostu w kompozycjach upychać. Mega fajne. Wiecie, teraz będzie ogólnie trochę, jeszcze mam kartkę, tak jest, dobra, nie mogę się <laughs> ani zorganizować, ani wypowiedzieć. Większość kartek jest komunijna, ponieważ już tak staram się co jakiś czas coś tam przygotować na komunię, żeby leżało w zapasie, ale też nie jest dokończona, jest dokończona, ale bardziej na tej zasadzie, że nie ma napisu, nie? Nie ma napisu pierwsza komunia święta kogo, bo to będzie mi się przydawało dopiero, wiecie, w maju albo krótko przed majem i wtedy będę wklejała takie napisy, jak ktoś będzie chciał. Dlatego te kartki no, nie mają dalej <laughs> napisków. I tutaj jedną kartkę zrobiłam też z kolekcji Yes I Do z Mintaja. Tu akurat ona jest w pudełku. Ta również jest właśnie niedokończona. Ale miałam mnóstwo ścinek, bo robiłam latem taki bardzo, bardzo duży album. I brałam do niego chyba 3 czy 4 kolekcje właśnie z Mintaja i całkiem sporo mi tych ścinek pozostawało, no w zasadzie sporo, mnóstwo, więc postanowiłam je jakoś wykorzystywać i tak jak widzicie są tutaj, widzicie, paski, żeby po prostu robić te tła, nie mając, wiecie, dużych arkuszy, nawet takich 15 na 15. I jeszcze jedno pudełko zrobiłam prawie identyczne, ale jeszcze nie mam zrobionej kartki, tylko pudełko samo. A karteczka w środku wygląda tak. I tak jak widzicie, tutaj jeszcze powinno się pojawić kółeczko z napisikiem. Kielich Craft Uli, on jest niewyembosowany, on jest tak pomalowany, co prawda pędzlem, ale woskiem złotym takim z Pentartu. To też całkiem nieźle wygląda. Wtedy jest takie matowe, a nie świecące, ale pod spodem, nie wiem, czy widzicie, lustrzany papier złoty podkleiłam pod tym IHS, żeby się tak fajnie, fajnie delikatnie świecił. No i kwiatuszki. Oczywiście te są akurat foamiranowe, chociaż ja ostatniej częściej zaczynam robić kwiatki z materiału. No i oczywiście te gałązki, o których przed chwilą wspominałam, tutaj w złotym wydaniu. No sztos po prostu, sztos. <laughs> To sztos to mi się chyba od Tosiakowa przykleiło. <laughs> No sztos. No dobra, to odsunę. I teraz lecimy tak. Teraz jeszcze pokażę Wam coś, co nie jest komunii. A to jeszcze mam dwie, które nie są komunijne. Tadam, karteczka. I to nie będziecie pamiętać. Kiedyś pokazywałam Wam kartki, które robiłam właśnie też ze ścinek. Starałam się wykorzystywać. I narobiłam kilka, w jakimś filmiku to pokazywałam kilka takich baz, czyli miałam papier ten pod spodem i ten tutaj na wierzchu. W różnych, wiecie, tak posztukowanych tam <laughs> wersjach. No tak jak tutaj widzicie, raz, dwa, trzy, to są trzy kawałki papieru, one są, ja sobie sklejam je najpierw washi, a potem je przyklejam w całości, wiecie, jako tła. I tak samo tutaj też jest chyba ten wierzch, że tutaj jest do jakiegoś momentu jeden papier i drugi.
No i wiecie, porobiłam sobie kilka takich baz i dopiero teraz zaczęłam je wykorzystywać i właśnie te kartki komunijne, które będę miała, to też były właśnie z tych takich baz, które zrobiłam i leżały tu przez 3 miesiące, jak nie więcej. I tutaj było kolekcji jakieś tam, coś tam Riviera. Można by powiedzieć, że francuska Riviera, nie pamiętam. Z Craft O'Clocka, ale miałam też z kolekcji Flowers Summer takie właśnie dodatki. I one były... A nie, to Flowers Summer to jest tylko ten, tutaj to auto, w którym sprzedają kwiaty. A tą resztę miałam właśnie z jakiejś tam A Little of Inspiration. Właśnie takie dodatki, które wiecie, od Craft O'Clocka dostajemy, taki jeden włoski arkusz. I ja sobie je po prostu powycinałam i stwierdziłam, że one gdzieś mi się tutaj przydadzą. I właśnie zaczynam korzystać z tych arkuszy z dodatkami, bo zwykle je tylko chyba kolekcjonuję i mam ich całkiem sporo. I tutaj mam kwiatki, widzicie? One są materiałowe, ale są to kwiatki nie z bawełnianego takiego materiału, tylko z takiego zupełnie innego, który kupiłam w Actionie w takich, wiecie, takie paczuszki są po 5 materiałów, tam po 50 na 50 centymetrów i on jest taki właśnie fioletowo-liliowy w takie kropeczki. I ten materiał troszeczkę, on się tak jakby delikatnie w niektórych miejscach siepie, no wiadomo, jest usztywniony, też był tak samo z krochmalem zrobiony, bo ja ługą krochmale, ale nie jest taki, wiecie, sztywny jak inne kwiatki z materiału. Te są takie właśnie delikatne, ale to mi się w nich właśnie podoba, że one są takie delikatniusie. No i myślę, że wyszło całkiem nieźle. Tutaj jeszcze, jak widzicie, sobie w Glossy Accent zrobiłam te doniczki. No takiego chciałam jeszcze jakiegoś małego błysku dać. I myślę, że całkiem fajnie wyszło. To taka, wiecie, urodzinowa. I jeszcze coś, co jest niekomunijne, bo komunijne będę miała raz, dwa, trzy. I jeszcze mam kartkę taką, chciałam powiedzieć podróżniczą, taką biwakową bardziej. I to też jest Craft O'Clocka. Z tych właśnie dodatków, które dostałam w gratisie właśnie. I miałam, kiedyś kupiłam dwa arkusze dosłownie z tej kolekcji i robiłam kartkę jakąś właśnie taką górską. I zostały mi jakieś tam, wiecie, ścinki, więc postanowiłam sobie z tej kolekcji po prostu, jak miałam trochę tych ścinek i miałam ten arkusz z dodatkami, więc postanowiłam sobie zrobić kartkę. I chyba na jeszcze jedną kartkę mi elementów zostało zarówno dodatków, jak i jakiegoś tam tła. I do tego sobie użyłam takie fajne tekturki gór. To jest Craft Ula. Już ich kiedyś używałam, więc tutaj wiedziałam, że one będą idealne po prostu tutaj do tej kartki. No wiecie, chciałam zrobić coś innego, tak? Tutaj ten ogień i kwiatuszek też jest zrobiony o glossy accent. To chyba w ogóle jest druga kartka, która jest jakaś taka, wiecie, trochę około podróżnicza i górska, bo ja takich zwykle nie robię kartek. Ale stwierdziłam, że muszę zrobić coś innego po prostu, nie?
To tak jak teraz myślę o tym, że chyba muszę wykorzystać, są takie właśnie te arkusze z Craft O'Clocka z kolekcji takiej japońskiej trochę, wiecie, jakieś tam gejsze, nie dzisiejsze. I chyba coś muszę z tego zrobić, bo tak trochę mnie ciągnie do tego, żeby zrobić coś w ogóle takiego nie z mojej bajki. <laughs> Czyli nie pastelowej, nie wiecie, delikatne, nie ślubne, nie dziecięce. Dobra, i to. I teraz mam kartki właśnie komunijne. I tak jak mówiłam, one nie mają napisów. Dwie są, w zasadzie one są wszystkie w błękitach, ale mimo to jest jedna dla dziewczynki i mają dodatki chyba Craft O'Clockowe, wszystko z tej kolekcji Greenery Invitation. I nie mają, aha, nie mają napisu, no ale też mówiłam. Tą zrobiłam, mimo że jest niebieska, zrobiłam dla dziewczynki. I to są właśnie te wszystkie trzy, które będę miała, te właśnie bazy, które są z tych sztukowanych, widzicie, papierów. Wiecie, z takich końcówek, które mi gdzieś tam pozostawały. Ale mi się podobały, bo były fajne, delikatne i można było je jakoś połączyć w całość. Tutaj chyba z Paper Heaven, wiecie, jakiś papier. Tu też. No i taki, wiecie, prosty kwiatek jest z materiału, ale jest totalnie, wiecie, prościutki. Ja go robiłam, co prawda, mam tą taką, <laughs> wiecie, lutownicą, nagrzewnicę do formowania kwiatków, ale tak delikatnie, więc jest bardzo prosty, nie tuszowany. No, ale myślę, że tutaj bardzo fajnie on wyszedł. No i wiecie, tak naprawdę to, że jest kartka w kolorze niebieskim, to nie znaczy, że ona nie może być dla dziewczynki, bo dziewczynki też lubią czasami niebieski. Nie tylko dziewczynki, bo na przykład nasza Eunika Jedynak uwielbia niebieski kolor. No, nie jest małą dziewczynką. Boże, głupoty zaczynam gadać. <laughs> No i tutaj wiecie, złote elementy, złote takie, wiecie, listki bardzo fajnie pasują. Do tego tutaj mam takie, wiecie, kryształki, ale takie malutkie i to jest po prostu coś, co ja uwielbiam. I to są takie właśnie z Picket Fence. One nie są takie tanie, bo to pudełko chyba kosztowało 30, chyba 6 zł mi się wydaje, w Craftvenie. Kiedyś jak byłam w sklepie, to sobie właśnie je wynalazłam. Ale właśnie fajne są przez to, że są maleńkie i większe. Znaczy no te są chyba największy rozmiar i potem takie malusie. Chyba jeszcze mniejsze, bo tutaj jeszcze tych mniejszych nie zużyłam. I w takim złotawym kolorze, ale fajnym, naprawdę. Srebrnym by mi się jeszcze takim, wiecie, kryształkowate, przezroczyste przydało. No tylko wiecie, cena jest dosyć, dosyć wysoka jak na troszeczkę takich, wiecie, gadżecików. I teraz kolejna kartka też. Wszystkie są tamte, aha, dobra, z kielichem. Też wszystkie są w połączeniu ze złotymi papierami. Jakoś tak mi bardzo to tutaj współgrało. I oczywiście tutaj będzie jakiś napisik. Taka wiecie, tutaj chodziło mi o to, żeby kartka tak samo ta, żeby one nie były zbyt przestrzenne, żeby one były po prostu kartkami do koperty. Fakt, no wiadomo, że nie są całkiem płaskie, ale nie są takie właśnie jak tutaj, nie? Że ona się gdzieś tam nam nie zmieści, nawet ciężko czasami w pudełko wsadzić, bo zależy jakiej mamy wysokości. I tu również są te elementy Craft O'Clocka i tak jak widzicie, znowu to jest ten papier właśnie z Paper Heaven, taki wiecie, połączony.
No. I moja ulubiona koronka to jest po prostu hit od 5 lat przynajmniej, jak nie więcej, z Marian Design. Po prostu ona jest taka, że na wszystkich takich zaproszeniach czy kimś, rzadko robię, ale jeśli robię, to bardzo lubię ją używać, dlatego że ona szybko się wycina, dlatego że te elementy fajnie wychodzą i są nie takie całkiem, wiecie, malutkie, drobniutkie. I fajnie sobie szczoteczką delikatnie tam przelecę i one wypadają, nie? Więc <laughs> szybko się z nią w miarę działa. I tu jeszcze mam jedną kartkę, też jest z kielichem, też z Craftuli, tylko takim już nie 3D, tylko takim płaskim. Znaczy ja troszeczkę zrobiłam go 3D, bo wyembosowałam drugi element. Również złote, właśnie tu jest nie wyembosowane, tylko nie, tym razem jest wyembosowane właśnie, ale w zasadzie powiem Wam szczerze, że to wygląda podobnie do gdzie było tamto, to było tutaj? A, w tej kartce, jak był ten kielich, który był zrobiony woskiem, to w zasadzie bardzo podobnie to wygląda, wiecie? Nie ma jakiejś takiej większej różnicy, czy tutaj bardziej jest chropowate właśnie przez ten embossing. Chyba żebym zrobiła jeszcze jedną dodatkową albo dwie warstwy, to wtedy byłoby takie gładkie, bo tutaj zrobiłam więcej i jest takie fajne, wiecie, gładziutkie, ten ornamencik na wierzchu. No, czyli może trzeba wyrobić po prostu embossingiem kilka warstw. I tak samo jest identyczny kwiatek jak tutaj. Te, wiecie, świeczki, dodatki. To widzicie, to są te same papiery, one się tutaj wszędzie powtarzają, tak jak tutaj. Czy koronki. Po prostu z resztek z tej kolekcji zrobiłam taki miksior i powstały mi 3 kartki. <laughs> I to fajne jest takie, że wiecie, robię te bazy, bo jeszcze nie wiem, co będę wykorzystywała i jaką kartkę będę tworzyć, ale jakby co, to potem mam takie, wiecie, na szybko gotowe, że tylko wystarczy je zacząć ozdabiać, dołożyć wykrojniki i tak dalej i jest super. No i to byłoby tyle, całkiem sporo. Ile tego zrobiliśmy? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kartek, czyli całkiem nieźle. A nie, sorry, jeszcze mam dziewiątą, bo przecież ostatnio wyszły nowości z Craft O'Clocka. Nie wiem, czy widzieliście, bo mogliście nie widzieć, bo to jest nowość. Są i wykrojniki, i kolekcja papierów Lovely Day i do tego jeszcze są arkusze z dodatkami wielkanocnymi. I właśnie z tych arkuszów wielkanocnych zrobiłam taką karteczkę. I powiem szczerze, że jest cudna i jestem z niej zachwycona. I w zasadzie prawie wszystko tutaj jest nowością, poza chyba tylko tymi rameczkami do... To są takie ramki vintage, wiecie, obszarpane. Te papiery właśnie są dwustronne, one są w kolorach pomarańczowym, zielonym i jeszcze niebieskim. Niebieskiego tutaj akurat nie ma. Właśnie ten napis smacznego jajka to też jest najnowszy wykrojnik. Zajączki, one są, widzicie, duży i mały. Potem są takie królisie, też duży i mały, i kurczaczki, takie dwa. One są tej samej wielkości, tylko różne. Tutaj jeszcze jajeczka są od takich gniazdeczek, ale ja Wam pokażę te wykrojniki jeszcze. Ja je sobie tutaj po prostu potuszowałam, wiecie, tuszami <laughs> zwykłymi, actionowymi, nic szczególnego. A i dorobiłam sobie takie, wiecie, tutaj zygzaczki i myślę, że Całkiem fajnie wyszło. No to tych kartek mamy 9, już nie 8, a 9, czyli całkiem sporo. Dosyć wydajnie było, <laughs> powiem szczerze. Ale no nie zajmuję się żadnymi innymi rzeczami, więc muszę trochę sobie, <laughs> wiecie, dużo kartek robiłam ostatnio, jakichś tam filmików nagrywałam dla właśnie Sklepiku Gosi, Craft O'Clocka i muszę teraz trochę innymi rzeczami się chyba zająć, a poza tym ostatnio mam jakiś taki problem z nagrywaniem filmików, jakoś tak jakąś awersję mam, nie wiem w ogóle do czego, nie? Tak jak to lubiłam, tak jak fajnie patrzyłam na to oglądalność, lajki, odpisywanie i tak dalej, to nagle mam taki moment, że totalnie mi się nie chce, nie? No ale wiecie, to chyba jest takie przejściowe, raz nam się chce, raz nam się nie chce, no po prostu taki czas, nie? A teraz widzicie, rozgadałam się i klepię jak taka gaduła, więc no. To wszystko w takim razie. <laughs> Nagadałam się, nagadałam i trzeba skończyć. Dobra, do zobaczenia, kochani. Pa, pa.